Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na domowe gofry, które możecie sobie szybko przygotować na śniadanie. Do naszych gofrów będziemy potrzebować 9 łyżek mąki orkiszowej, 4 łyżki mąki ryżowej, pół łyżeczki sody, budyń waniliowy 40 g, 2 jajka, 2 łyżeczki oleju kokosowego, pół szklanki mleka owsianego. Zaczynamy od oddzielenia białek od żółtek. Do białek dodajemy pół łyżeczki sody i ubijamy. Pod koniec dodajemy miód i jeszcze chwilę miksujemy. Piana jest ubita, gdy po obróceniu miseczki dnem nie ucieka na dół. Do miski z żółtkami dodajmy pozostałe składniki i wszystko razem miksujemy. Do uzyskanej masy dodajemy ubite białka. I na najniższych obrotach wszystko razem miksujemy. Rozgrzaną gofrownicę lekko smarujemy olejem. Zobaczcie, nasze ciasto ma taką konsystencję. Nakładamy masę na rozgrzaną gofrownicę, tak mniej więcej po 2 łyżki. Po 3 minutach nasze gofry są już gotowe. Przed każdą porcją przesmarujcie gofrownicę olejem, aby nasze gofry się nie przywierały. Z przepisu wychodzi 10 chrupiących i puszystych gofrów. Możecie je zjeść z dowolnymi dodatkami. Jeśli spodobał Wam się przepis, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!